Witam klasę szóstą na dzisiejszej lekcji. E, zaczynamy takie nietypowe spotkanie. Praca online. Przećwiczymy sobie pewne rzeczy, które już też dosyć ładnie opracowaliście w domu. Bardzo mi się podoba i dziękuję też rodzicom za zaangażowanie. Ja ze swojej strony postaram się troszeczkę też inaczej przekierować te moje umiejętności. Też musiałem się dostosować do tych warunków. Mam nadzieję, że Wy mi pomożecie e, i podejmiecie walkę e, z czasami trudniejszymi zadaniami, ale myślę, że spokojnie dacie radę. Mam przygotowane różne zadania, które prawdopodobnie już spotkaliście, więc na, spo-, na, na spokojnie będziecie mogli je wykorzystać do pracy e, powtórzeniowej, bo mamy takie zalecenia, żeby z Wami powtórzyć pewną część. Natomiast małymi krokami pójdziemy do przodu. E, pojawiają się nowe, e, ciekawe materiały. Ja Was też poprowadzę tak, jakbym poprowadził na lekcji. Ta lekcja będzie ciut krótsza, ale za to też dzięki temu, że jest ciut krótsza, macie troszeczkę czasu na to, żeby przećwiczyć. Chciałbym, żeby to było samodzielnie i chciałbym, żebyście znaleźli na to spokojnie czas sobie usiąść, postarać się zrobić. Yy, z formą jeszcze rozliczenia. Zobaczymy, jak to będzie. Może przyniesiecie do szkoły, jak już będzie po przerwie. Mam nadzieję, że po prostu będziemy mogli razem w ten sposób pracować. Czyli zakładam, że będzie powtórzenie, sobie ja powtórzę co jak. Będziecie dostawali materiały do domu, nie będzie ich dużo, chyba że ktoś będzie bardzo chciał. Tutaj rodziców też proszę ewentualnie o to, żeby zwrócili na to uwagę, jeżeli młodzież chce więcej, żeby ich zająć, to materiałów naprawdę mamy tutaj opór, możemy to po prostu ich mocno zaangażować, ale też chciałbym, żebyście wy młodzieży podeszli do tego tak uczciwie, czyli im więcej zrobicie teraz, tym szybciej po prostu opanujecie pewne materiały też i w szkole i będzie po prostu wam zupełnie łatwiej, a poza tym zagospodarujecie sobie wolny czas. No okej, zaczynamy. Słuchajcie, ostatnio zaczynaliśmy sobie równania. Eee, równania i skąd, e, skąd my to znamy. Wy już takie równania sobie ćwiczyliście. Ja będę tutaj różne chwyty po, takie sobie stosował, żeby, z wami, żeby móc po tym pisać. Czyli z równaniami spotkaliście się już w klasie piątej i niektórzy bardzo ładnie to liczyli. Nawet pamiętam, że na kartkówce czy na sprawdzianie były takie zadania. Eee, ja sobie teraz szybko coś skopiuję, przerzucę sobie, tak żeby, żeby móc sobie z wami tutaj popisać pewne rzeczy. Zaznaczę. Ok, mam taki specjalny program, w którym mogę sobie te rzeczy przenieść. No i dobra. Jeszcze raz muszę to poprawić. kontrol A, kontrol C.
Ok, teraz już jest wszystko na miejscu. Dobra, pierwsze zadanie, które będzie na karcie, którą wyślę, z którą prawdopodobnie się spotkaliście. Na spokojnie będę chciał też jeszcze wytłumaczyć, o co chodzi. Wiem, że to dla niektórych jest łatwe. Ja wiem, że to jest, to są proste rzeczy, ale po prostu musimy też stopniowo wprowadzać od prostych do trudnych. Mamy takie zadanie, w którym mamy siedemnaście dodać coś, to jest trzydzieści. Tak naprawdę uczeń e, mógłby to zapisać siedemnaście i tak będziemy robili w przyszłości, dodać pewną liczbę, tą liczbą będziemy nazywali x, równa się trzydzieści. No i są różne sposoby na to, żeby się uczyć, jak obliczyć tą liczbę. Jeżeli jest takie proste zadanie, to wystarczy, że uczeń wie, że żeby tą liczbę, tą niewiadomą, która jest, czyli to miejsce, które tu, wystarczy w pamięci obliczyć trzydzieści odjąć siedemnaście. Czyli chciałbym, żebyście się skupili przede wszystkim, skąd bierze się ta liczba, a nie jest jaki wynik. Czyli nie nastawiać się, że tam jest trzynaście, tylko skąd to jest. Skąd? To jest najważniejsze pytanie. Dlaczego tak jest? Tu już mamy kolejny przykład, chyba trudniejszy. pięćdziesiąt odjąć pewną liczbę równa się jedenaście. No i teraz jak to zrobić? Dobrze jest czasami pokazywać sobie na prostych przykładach. Ja tutaj sobie zapiszę prosty przykład. Nie wiem, no na przykład sześć odjąć dwa, wiemy, że to jest cztery. I teraz tak, gdybym chciał zadać pytanie, jak tą liczbę policzyć, mając te dwie liczby, to uczeń mógłby wywnioskować, że ta liczba, która jest szukana u nas, w tym miejscu, gdzie jest tutaj minus, to jest sześć odjąć cztery. W takim razie tu jest podobnie. X to jest liczba, którą możemy otrzymać pięćdziesiąt odjąć jedenaście. Ja wiem, że większość z Was potrafi to w pamięci podać, że pięćdziesiąt odjąć jedenaście to jest trzydzieści dziewięć. Można też zrobić sprawdzenie. Chciałbym, żebyście takie rzeczy też robili, czyli nie chodzi o to mi, żebyście wpisywali wynik trzydzieści dziewięć, tylko skąd to się bierze i sprawdzenie robić sobie nawet w pamięci, w prostych przykładach. pięćdziesiąt odjąć trzydzieści dziewięć, wiemy, że to jest jedenaście. Zgadza się, jest ok. No i podobna sytuacja w kolejnym przykładzie. piętnaście razy pewna liczba daje nam czterdzieści pięć. Wiem, że jest masa osób w klasie, które potrafią to zrobić w pamięci, powiedzieć trzy, ale pytanie jest, skąd ta liczba się bierze, czyli podobnie sześć razy dwa, wiemy, że to jest dwanaście, a gdybyśmy chcieli policzyć tą liczbę, to muszę zrobić dwanaście dzielone na sześć, czyli podawajcie sobie prosty przykład. W tym wypadku będzie to nasza szukana liczba ta, czyli przepiszę sobie przykład piętnaście razy x równa się czterdzieści pięć, czyli x równa się, i to jest kluczowy zapis, czterdzieści pięć dzielone na piętnaście. Pamiętajcie, że na egzaminach najczęściej oceniane są metody, a rachunki jest ostatnim etapem. I ten ostatni etap, jeżeli zrobicie w pamięci, to wam nikt punktu nie da za to, tylko da za to, że pokażecie metodę, a drugi punkt jest za to, że jest prawidłowe obliczenie. Dlatego tu mogę wpisać sobie liczbę trzy. Podobna sytuacja jest w ostatnim przykładzie, nie w ostatnim, tylko dwadzieścia dwa dzielone przez pewną liczbę daje nam dwa. O, tutaj zrobiłem błąd, bo już sobie chciałem coś tam w pamięci, poprawiam. dwadzieścia dwa dzielone przez pewną liczbę daje nam dwa. No to wiem, że niektórzy wiedzą, że dwadzieścia dwa dzielone przez jedenaście jest dwa, ale pytanie, skąd ona się bierze? Czyli też można na prostych przykładach trzeba pokazać, że to ta nasza szukana liczba to jest dwadzieścia dwa dzielone na dwa. Czyli nasza szukana liczba jest jedenaście. Po co w takim razie ja to pytam w ten sposób? Słuchajcie, podaję Wam taki przykład z dzielenia albo z mnożenia. Mogę podać trzy razy pewna liczba daje nam siedemdziesiąt sześć. I to już będzie dla Was trudne, żeby policzyć w pamięci. A tak będziemy robili w kolejnej klasie siódmej i ósmej. Wy, jak się nauczycie, skąd się bierze ta liczba, że trzy razy pewna liczba daje siedemdziesiąt sześć, to nasza szukana liczba, i będziecie pamiętali, że to jest siedemdziesiąt sześć dzielone na trzy, to już macie połowę punktów. Tak naprawdę dalej wystarczy to zapisać w ułamku zwykłym siedemdziesiąt sześć na trzy i wyłączyć całości. Bardzo to e, no jest nie za trudne, ale kluczem jest nauczenie się tego pytanie, skąd się to bierze przy rozwiązywaniu równań. Jeszcze chciałbym sobie wyłączyć te dwa przykłady, które są trudne. Czyli sobie przesunę jeszcze, przytnij sobie, przytnę sobie te dwa przykłady. Proszę. Ok. Tutaj sobie przesunę. No i te dwa przykłady nie są takie łatwe. To są takie, zresztą pamiętacie, że zadania zawsze są stopniowane trudności. Warto, ja wiem, że niektórzy mogą to robić sobie, że strzelają sobie tą liczbę i, i sprawdzają, ale warto zapisać to już od samego początku w postaci właśnie takiego równania. dwa razy pewna liczba, czyli robię sobie to pierwsze zadanie, dodać trzy, to jest siedem.
I trzeba byłoby postąpić w ten sposób, czyli takimi segmentami sobie podzielić. Mam pewne działanie, no jest dodać trzy. Z tego tak naprawdę powinienem wyciągnąć wniosek, że dwa razy ta liczba, ta nasza szukana, czyli na razie chcę ustalić, ile jest wartość tego całego, to będzie nasze siedem odjąć trzy, czyli skąd to się wzięło? Faktycznie ta liczba, te nasze dwa x, to musi być cztery. I teraz dwa razy coś równa się cztery, czyli nasza liczba to jest cztery dzielone na dwa, czyli x równa się dwa. Ok. To jest taki przykład, który jest już przykładem trudniejszym. Mam nadzieję, że sobie gdzieś tam przećwiczycie i sprawdzicie. <clears throat> No okej, trening. Czyli mam, mieliśmy rozgrzewkę. W kolejnych zadaniach macie takie zadania, które nie są e, jakoś tam specjalnie trudne, ale wymagają pewnej takiej wprawy. No i teraz tak. E, poczynając od samego początku. Można oszacować, ile te dwie liczby dają. Ile to jest? Tak, dwadzieścia pięć. Ale skąd wziąć z prawej strony dwadzieścia pięć? Po prostu w to miejsce wystarczy wstawić pięć, bo trzydzieści odjąć pięć daje dwadzieścia pięć. Czyli tu spokojnie można wstawić pięć. Idziemy dalej. dwa razy siedem wiemy, że jest czternaście, czyli sobie analizować. I tak jak pokazuję, że tu jest pewna liczba, tu. Ale najpierw sobie trzeba to uprościć, czyli wy, ponieważ tu nie ma miejsca, może rodzice wam wydrukują, a można po prostu zwyczajnie przepisywać sobie do zeszytu na spokojnie, nie ma problemu. Przyjdziemy y, za jakiś czas do szkoły, to pokażecie mi te wszystkie rozwiązania, no i zobaczymy wtedy, jak to, jak ładnie to piszecie. Widzę, że niektórzy naprawdę świetne prace przysyłają. No i sobie pokażę ten jeden przykład. Zobaczcie. Wygląda to w ten sposób. Ok. Dobra. Dobra. Sobie nową stronę otworzę. Niestety program jest taki jakiś dziwny, że mi się to wyświetla, nie mogę tego usunąć, no ale trudno, musimy sobie jakoś radzić. Czyli zobaczcie, mamy dwa razy pewna liczba, odjąć coś ma się równać temu. Więc warto sobie to usprawnić, wpisać sobie te rzeczy, które możecie Wam ułatwić. Czyli na przykład można policzyć to, można policzyć to. Nie chodzi mi o to, żebyście podawali wynik. Czyli czternaście odjąć pewna liczba równa się osiem.
No bo wymnożyłem sobie. I teraz zasada. czternaście odjąć coś równa się osiem. czternaście odjąć coś równa się osiem. Jak to coś policzyć? Trzeba się po prostu zwyczajnie znowu przekonać na bardzo prostym przykładzie. Nie wiem, trzy odjąć jeden to jest dwa. I gdybyśmy chcieli tą liczbę policzyć, tą, której byśmy nie znali, tu była jedynka ukryta, to tą jedynkę otrzymujemy tą liczbę odjąć tą. Tak samo tu. X nasze to będzie czternaście odjąć osiem. Czyli x to jest sześć. No, dzięki temu mamy zrobiony ten przykład. No dobrze. Tutaj pojawiają się, widzę, potęgi. Czasem w zadaniu, tak jak w zadaniu trzecim, macie wstawić znak równa się albo różne. To jest znak różności. Widzę, że siedem plus pięć jest dwanaście, a tu jest jedenaście, więc tu musi być wstawione przekreślone równa się. No i podobnie trzeba e, znaki wstawiać, czyli najpierw wykonamy mnożenie, do mnożenia dodamy tą liczbę, no i zastanowimy się, czy to jest siedemnaście, czy nie. Czyli w tym miejscu trzeba wstawić albo równa się, albo równa się. Ok, no i oczywiście równania, czyli to jest co, do czego będziemy te równania wykorzystywać. Chyba jedna z ważniejszych rzeczy tak naprawdę w szkole podstawowej, działanie na równaniach. Pamiętajcie, żeby sobie pomagać, dorysowując pewne rzeczy. Zobaczcie, w tym zadaniu tu już jest napisane, są pewne rzeczy. Mamy takie zadanie tekstowe. W stadzie są kozy białe i brązowe, razem trzydzieści kóz. Białych kóz jest cztery razy więcej niż brązowych. Ile kóz białych jest w tym stadzie? I teraz tak. Normalnie dostajecie tylko takie zadanie. A uczeń musi się sam nauczyć zapisywać. Ja duży nacisk na to kładę, jak tłumaczę uczniom. Eee, tu mi się przełączyło. Zaraz sobie zrobimy. O, to nie to miało być. Eee, dobra, tutaj sobie zrobię tak. Czyli wycinam sobie to zadanie, żeby mi było takie... No, muszę sobie pomóc, nie umiem tego przesunąć niestety. A zrobimy tak. Sorry, ale tak muszę sobie po prostu z tym poradzić. Okej. No i mamy takie zadanko. Czyli zobaczcie. I uczeń musi sobie zazwyczaj bazuje tylko na takiej części zadania. Dostaje takie zadanie i ma je rozwiązać.
Najważniejszą rzeczą, którą chciałbym, żebyście się nauczyli, to jest właśnie dokładnie robienie takiego opisu. To jest coś, co po prostu Was uczy, nauczy takiego poprawności. Czyli jak będzie sprawdzian, to nie będzie tej części. Ta część po prostu nie będzie y, dostępna. Uczeń powinien sam sobie wypracować taki system, czyli oznaczenie niewiadomej, liczba brązowych kóz. No jeżeli w stadzie są koły, kozy białe i brązowe, kóz białych jest trzy razy więcej niż brązowych, to gdzieś trzeba oznaczyć przez x i zazwyczaj sobie tak oznaczyć, żeby to było dla Was łatwe. Skoro cztery razy więcej jest białych, to brązowe sobie oznaczam przez x. Białych jest trzy razy więcej, czyli cztery x. W stadzie jest wszystkich kóz razem tyle. Czyli x i cztery x, czyli to jest tak jak porównałem na jabłkach. Jabłko daje cztery jabłka, to daje nam pięć x. Czyli w tym miejscu liczba wszystkich kóz to jest x dodać powinno być cztery x, czyli pięć x to jest trzydzieści. Tu jest zresztą pokazane tak fajnie klamerką, też zachęcam do tego, żeby tak robić. W takim razie x równa się i pokazać trzydzieści dzielone, jeszcze raz poprawię, na pięć, czyli x równa się sześć. Dobrze jest zrobić sprawdzenie. Sprawdzenie. Kóz brązowych jest sześć, kóz białych jest trzy razy więcej, czyli cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery. Razem, o, uciekło mi, razem tych kóz jest sześć plus dwadzieścia cztery jest trzydzieści. Wszystko się zgadza. I nie bać się, że to nie jest tak nie do końca. Ja tutaj używam takiego pióra, które nie zawsze dobrze mi trafia, ale starać się rozpisywać te rzeczy. Dokładnie starać się pokazywać tok myślenia, bo to jest oceniane, a rachunki to jest ostatnią rzeczą, czyli w takim zadaniu trzy czy czteropunktowym rachunki są potraktowane na jeden. Czyli tok myślenia to jest pokazanie, że z czterech xów i x dajemy pięć x i że pięć xów to jest trzydzieści, a skoro pięć xów jest trzydzieści, to ważny zapis, że trzydzieści dzielone na pięć to jest, że trzeba trzydzieści podzielić na pięć, żeby policzyć x. No i później sprawdzenie, które ma Wam potwierdzić, że dobrze rozwiązaliście zadanie. Ok. Oczywiście te zadania są dokładnie w podobny sposób. E, tutaj dla dociekliwych jest zadanie, e, którym możecie się zmierzyć na spokojnie. E, myślę, że e, na jutro po obejrzeniu tego filmu e, nie chciałbym, żebyście robili coś na siłę. Nie chciałbym też, żebyście za mocno angażowali rodziców. Spróbujcie samodzielnie zrobić. Samodzielnie po prostu rozwiązać zadanie. Postarać się, przynajmniej jedno, drugie, które ja Wam wyślę. Co prawda jest tu napisane dla dociekliwych, ale może uda Wam się to odpowiednio dopasować. Te dwie strony ja Wam po prostu wyślę. One się oczywiście powtarzają, ale liczę na to, że będziecie dzięki temu potrafili pewne rzeczy zrobić dużo lepiej.
Ok, na tą pierwszą lekcję to chyba starczy. Eee, druga lekcja będzie bardzo podobna, bo ona będzie dotyczyła sprawdzania, czy dana liczba jest rozwiązaniem. Czyli tak naprawdę druga lekcja będzie dotyczyła tego, co ja z Wami robiłem, uwaga, w tym miejscu. Czyli druga lekcja będzie dotyczyła tego. Czyli nauczyć się, że można sprawdzać rozwiązania. Po prostu wstawiając odpowiednio za x liczbę, można obliczyć i sprawdzić odpowiedź. Ok, ja sobie jeszcze zerknę. Chyba dzisiaj nie było długo, nie? Ktoś jeszcze chce? Wszystkich słyszę. Dobrze. E, mam nadzieję, że wrócicie szybko do tych zadań do kolejnej lekcji i będziecie e, zadowoleni przy kolejnej lekcji. Trzymajcie się.